To dobrze. W sobotę tydzień detoksu? O, tak? O! To tak zdrowo. A włączyłeś Hubsanko?
No jest włączony.
Przecież masz napisane po prawej stronie.
No ale ona jest ślepa, zapomniałeś. Aha, jak?
Aha.
Są chyba nieograniczone.
No są, no tak, no, możesz skakać ile chcesz.
Dobrze.
Ale fajna to pustynia.
<laughs>
Tylko teraz pamiętam, tylko może teraz Sefusio skakać ile chcesz.
Wakacje nad morzem. Uuu. Ale nad polskim morzem czy jakimś innym?
Dobra, jest 4 na samym początku.
No tylko w choroszczy.
Nieźle.
Nad morzem w choroszczy.
S.
<laughs> S.
Dobra, idź.
<laughs>
Ale już mi kusił powiedzieć coś.
Nad polskim. Tylko kawałek piasku.
Ale to
Parowane największa atrakcja. Tak, no tak. A ja dawno nad polskim morzem nie byłam.
Roli spoceniec, jak zawsze.
Ja w tym roku wakacje nad jeziorkiem koło
Dzięki.
A zatrzymasz się?
domu.
Dzięki.
Ja w tym roku wakacje w piwnicy, pozdro.
Czemu w piwnicy?
No to tak. No bo ja go tam trzymam, spokojnie.
Czemu w piwnicy tylko?
Ale go puszczę.
Bo chłodna jest.
Aha. Ej, no w sumie.
Bo go tam...
Oj, to jest ulubiony odcinek Jacy.
Ale jest mutowany, więc nie...
Ale fajna pustynia.
No nie?
Także spokojnie jest mutowany.
Shame.
Karoli, ale tylko że ty możesz sobie pograć, no, dla zabawy sobie pograć.
Co?
Tryharduję.
Właśnie, nie wiem po co. To jest gra dla zabawy, a nie jakiś
O.
Zrobiłam obliczenia matematyczne.
turniej.
A ty gdzieś na wakacje jedziesz? No nie. Poza polem golfowym Sunset 2.
Ja jadę na wakacje.
Nie, ja nie jadę.
A co to?
Nie jadę, bo odkąd mi się pogorszyło
Co się pogorszyło?
moje zdrowie psychiczne, to nie jestem w stanie nigdzie jechać dalej.
Ojoj.
No.
Czekaj, czekaj, bo ja emotkę teraz. Muszę ją znaleźć tak.
Ale ja w październiku byłam we Włoszech. Więc w sumie no, niedawno. Dziękuję, Zyglarz.
Fajna emotka. Pasuje.
<laughs> Nad cebulowym morzem. Fajnie tak gdzieś pojechać.
Fusiu, nie.
A ja tam mam wakacje, kurde. 10 minut rowerkiem sobie jadę na takie fajne miejsce nad jeziorem. Bo ja jadę aż tam daleko, tak, nie zaraz tu blisko. Tam jest fajna miejscówka. I sobie tam siedzę i tam praktycznie nikt mnie nie widzi nawet. Odrobina jodu zimnego piwka. No.
Fusiu, ale nie żeby coś, ale ma skok jeszcze, wiesz? Skok.
Są emotki. Ten króliczek Luna to jest mój króliczek. Ja robiłam tą emotkę. A tamte dwie są tylko przerobione. A to właśnie tego króliczka to ja od podstaw robiłam. Nie, to ja robiłam, ja w Gimpie.
Nie no.
Dokładnie tak, na pewno.
Jaki czat GPT? Co ty?
A nie?
AI jak już.
No a ChatGPT to tylko co to jest?
To jest czat, nie?
Ale AI. <laughs> Nie wiesz o tym? To jest AI.
No tak, ale mi chodzi, że ilustracje.
No ale on też tak może robić. Chyba.
Aha, ale ono tak wygląda. Ja ci wyślę na Discordzie, albo nie, ja wysłałam. Widziałeś czat? Wysłałam zdjęcie, jak wyglądało zdjęcie i jak ja to przerobiłam. No. No to dobrze mi to wyszło przecież.
A jak wyglądało?
No to zobacz sobie czat.
Bo teraz.
Kiedy z 2 dni temu to pisałam.
A, przepraszam. No ale to muszę tam szukać te 2 dni przed. Już jest dawno.
Mhm.
To
Aż tak dużo się nie działo.
jest męczennik. A który czat?
<laughs>
Strefa widza pewnie, co nie?
Ten widza, no. Ale Zyglarz, to jest moja pierwsza emotka. Ja jestem z niej
Napisałem ci na privie, Stasiu.
Już mam, już mam, nieważne, już znalazłem.
taka dumna.
Ale dzięki. Ale znalazłem.
Aha, czemu mnie nie odbiło?
<laughs>
Aha.
Bez kitu.
Co jest? To nie działa tak, jak chciałem.
Jak tam, Jacula? Się bawisz?
Gdzie Jacło jest?
Na czacie u mnie. <laughs>
A, myślałem, że tutaj już tego, dalej wbija tego.
Nie, jesteś sam. Słuchasz muzy?
Ja się...
Ej, ale tamta piosenka była fajna. Co to było w ogóle? Przebiśniegi. Letnie myśli. Fajne. Dobra, puścimy ich.
No nie. Czemu?
Uuu.
Udało się.
Ale kurde, taki trochę kwiat jabłoni.
Ale on miał fajne piosenki. Jednej błoni, się... On znam tylko jedną, ale to...
Przebiśniegi?
Co?
No bo teraz przebiśniegi u mnie lecą.
Nie, nie, to jakąś inną.
Czemu ty, Jaca, pytasz, czy on ma suba jakichś facetów? Co ty, Jaca? Jesteś rozjebany. Oj, przepraszam za słówko.
Nieźle. No ananas mówi, że...
<laughs> Przepraszam!
Ananas mówi, no Jacej... Dobra, wiesz co.
Już nie będę.
A na Jacej na mnie mówi tylko. To my przeklinamy.
Nie. Znasz piękną piosenkę o łabędziach? Nie, chyba. A powinnam? Oj. Boję się. Kurde.
No. Tylko to jest za karę.
Nie, Romantyczna. Zobaczę później. Nie zapomnę.
Tak, tak.
Nie! <laughs> Nie zapomnę.
Tak, tak, na pewno.
Ja co by zapomniał, bo ja co mam problemy z pamięcią.
A ty nie masz?
Nie.
Na pewno?
Nie, dlaczego?
A nie, tylko tak pytam.
Nie mam problemu z pamięcią, właśnie doskonale pamiętam, że rok temu zaczęłam pracę w tym, nie powiem brzydko czym.
Z czym je? Na Twitchu oczywiście.
Nie no, na Twitchu miesiąc temu. A mi chodzi o tą poprzednią pracę moją, gdzie mi psycha siadła.
To teraz pytanie jaka? Trzeba zgadywać. W poście, ale tylko ty pamiętaj, tylko że masz skoki, możesz tylko sobie to... Tylko...
Co streamer jak się patrzy? O co chodzi?
Dalej na prowadzeniu jestem.
No, streamera.
Aha, nie, to do Jacy chyba było. Nie przeszłam nigdy tej mapy. Znaczy tego.
No, bo tego to nie, to akurat pamiętam.
Miałam z tym problem.
Spokojnie, ja też mam teraz problem z tym.
I jeszcze Kakus się tak ze mnie śmiał.
Ale tylko to wszyscy... Nie wszyscy.
No ja sprawdzam każdą wiadomość od każdego. Nie jesteś friendly? Ja co? Co ty gadasz?
O, ale tylko nie włączyłem kolizji. Jej.
O nie! A ty masz toxic widzów.
A ty nie masz? Jeszcze są tylko ci sami widzowie.
No jak to przejść?
Normalnie, patrz, tak ja.
<laughs> No nie tak.
Tylko że w 9 niestety.
Ja nie dam rady tego.
Dobra, jeszcze masz 11 ruchów.
Ale ja nie wiem nawet, jak to zrobić. Jak to ruszyć.
No, ale się może jeszcze 11 ruchów. No już 10.
Mhm. I 30 sekund.
Jeszcze dużo czasu.
A gdzie Karoli? Ona.
Ja już w dołku.
Vivi, ale tylko Fusio wleciał tam, więc ty też musisz.
Nie, ja nie umiem tego przejść. O kurde.
No i widzisz, dało się.
<laughs> 19. No ten tor to jest przerąbany.
To jest chyba bardzo łatwe, to właśnie w tym problem.
Dobra, nie zesraj się, Stasiu.
No ale aha.
<laughs> Do mnie nie jest łatwy.
U ciebie może nie.
Czyli... Nie wiem, czy Among, bo kurde, codziennie gramy w tego Amonga.
Wow.
Losowanie na VIP-a będzie. Tylko na razie jest mało ludzi. Jak przyjdzie więcej ludzi, to będzie losowanie wtedy.
No właśnie dobrze, że jest mało, dawaj, odpalaj teraz. Może wygram.
<laughs> Przynajmniej 5 widzów musi być takich, co będą brać udział.
Czekaj, a jest opcja mute?
Jestem.
Czekaj, jest opcja... Kurde, nie mam...
No to czekajcie w sumie, Stasiu, Fusio, Karoli.
Ja nie biorę żadnego udziału w żadnym VIP-ie.
Nie chcesz?
Nie chcę VIP-a.
Ale wiesz, aha. Dlaczego nie chcesz?
Po co mi to?
For fun.
Jak dają za darmo, to ja chętnie przyjmę.
No.
Ja za darmo nie biorę.
<laughs> To nie za darmo, to jest za wygranie losowania.
No to...
A to losowanie jest takie, że to nie jest koło fortuny czy coś, tylko ja robię, że
Minigrę.
Taką grę...
ten, w grze Marbles on Steam się to nazywa.
Wiem, jak to się nazywa, to w tym nigdy nie wygrałem, więc nie biorę udziału.
No Fusio.
Ja też nigdy w tom nie wygrałam.
Oj.
Trzeba trafić w tą dziurę tego.
Tak. Tak.
Tak, do buzi.
Za lekko.
<laughs>
Ui, ui.
Zyglerz, to za ile będziesz? To zaczekamy na ciebie. Żebyś też brał udział.
Aha. O. O nie.
Szkoda, że kolizji nie ma.
Nawet lepiej, bo jest nowy gracz.
No ja mam cały czas od tego 8 punktów straty. Siebie.
Uff, no nie. <laughs> Oj Stasiu, co my robimy?
No właśnie nie wiem. Trzeba mocniej.
<chuckles>
No pod kątem to nie. Nie pod kątem, Karolina. Tak. Kurka.
Umówmy się zagrasz na 20, czy jeszcze ci nie będzie wtedy na przykład?
Hop.
Co 20? No co?
No na tego VIP-a. Na losowanie. Będziesz o 20, czy jest za wcześnie?
Ja tak, a ty którędy?
Ale kto będzie o 20? Ja? Czy kto?
Masz prostą drogę.
Bo ja chcę ekipkę, nie?
Ty cudujesz.
Jeszcze losowanie. Po co ekipę?
Fusio, dlaczego nie chcesz? To jest zabawa. Fusio.
Słucham.
Czemu tak jesteś?
Bo ja mam na Twitchu tylko VIP-ów i moderatorów, jak sobie zasłużę. Jak coś zrobię.
Czekaj, jeszcze raz, bo Stasiu mi tu klaskał na streamie.
Mówię, że u streamerów czy streamerek mam VIP-a lub moderatora tylko jak sobie zasłużę na coś, czyli coś zrobię. W zasługach jakichś, a nie w jakimś losowaniu.
No ale to... Nie rozumiem twojego podejścia.
Nie lubię dostawać nic za darmo. Wolę sobie sam zasłużyć.
Tylko że ja tu rozdaję właśnie w ten sposób.
No to nie będę VIP-em.
Ja jestem inną streamerką, tak? Ja nie jestem jak wszyscy, więc...
Dobra, to unfollow.
<chuckles> Aha.
Co? Czemu?
Fusio.
A to przecież to jest tylko ta taka sama.
To jest gierka po prostu.
Kur.
Dobra, no to...
Nienawidzę już tej gry.
Co?
<clears throat> Lagi.
Nienawidzę tej gry.
Aha.
Ja mam lagi.
Aha.
Ale golfa? Nieźle.
Właśnie, właśnie tej gry. Już mnie denerwuje.
<laughs>
Czemu ja to kupiłem?
Ui, do dziurki.
Znaczy no.
To o której byś był zeglarz najwcześniej?
Dasz radę, Fusio.
Kurde.
Kurde, no to nie wiem, to jutro zrobimy losowanie czy coś.
Nie, dawaj teraz.
Jak nie będzie ludzi. No teraz to jesteś tylko ty i Karoli.
No i dobrze. Będzie walka.
<laughs> Ej, podoba mi się ta piosenka.
Dziś moją?
To będzie teraz u mnie na streamie leciało często. Pedro.
To jest za krótkie to jeszcze, a dłużej.
Nie. <laughs>
<laughs> Żartuję.
Pedro, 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 Pedro.
5 minut trzeba? Aha.
Dobra, to napiszę, że o 20. Ogłoszenia.
20:00 perma dla każdego.
Widz. 20:00 losowanko na VIPa.
Na perma.
Zapraszam na streamka. Nie ma takiej komendy. Oj, ja nie lubię tej mapy chyba.
O, cześć Jacek.
Tego toru. Nie lubię, no.
Trochę mocniej. Ale nie już tak mocno.
No nie, serio.
O. Na drzewo. Ej!
O!
Tam nic nie było.
Aha.
Oszukana gra.
Ej, komputer mi się pali, muszę sobie kupić podkładkę chłodzącą.
Komputer czy laptop?
No laptop, no.
Dlatego właśnie mam podkładkę.
No właśnie, ja mam podkładkę, ale...
Ale nie działa.
No.
<laughs> Wiedziałem.
<laughs> Czyli po prostu sobie leży na niej.